Zastanawiasz się czasem, co zrobisz, kiedy umrze twój zwierzęcy przyjaciel? Jak go pochowasz? Jak upamiętnisz? Jak sobie poradzisz z żałobą? Czy może, jak wielu z nas, nawet nie chcesz o tym myśleć? Ten materiał powstał, aby wspierać Cię na każdym etapie rozstawania się z ukochanym zwierzakiem. To trudny proces, ale nie musimy być w nim sami. Chcielibyśmy, żeby nasze zwierzęta żyły wiecznie. Uciekamy przed myślą o ich śmierci, choć przecież wiemy, że kiedyś to się stanie. Ale mimo, że się boimy i nie chcemy o tym myśleć, to wcześniejsze rozważenie pewnych praktycznych kwestii uchroni nas przed chaosem, zagubieniem i być może podjęciem w emocjach jakiejś decyzji, której potem możemy żałować. Przede wszystkim pamiętajmy, że w kwestii pochówku mamy wybór. Możemy zdecydować, czy chcemy pochować ciało pupila na cmentarzu dla zwierząt, czy oddać je do kremacji, czy też zostawić w lecznicy do tak zwanej utylizacji. Zanim omówimy różnicę pomiędzy tymi trzema opcjami, wspomnimy o czwartej, popularnej, ale nielegalnej metodzie. Wiele osób decyduje się na samodzielny pochówek zwierzęcia gdzieś w lesie, w ogrodzie lub na działce. Emocjonalnie jest zrozumiałe, że chcemy pochować zwierzaka gdzieś w pobliżu albo w miejscu, które lubił, ale trzeba wiedzieć, że taki pochówek, również na prywatnej działce, jest w Polsce nielegalny. Niektóre placówki weterynaryjne współpracują z krematoriami i mogą pośredniczyć w procesie kremacji, ale nie wszystkie. Dlatego kluczowe jest ustalenie, czy pozostawione w lecznicy ciało ma zostać skremowane, czy zutylizowane. A w przypadku utylizacji ciało zwierzęcia trafi do zakładu przetwarzania odpadów zwierzęcych, gdzie zostanie zmielone i spalone wraz z innymi odpadami. Natomiast kremacja w profesjonalnym krematorium dla zwierząt jest procesem, w którym ciało zwierzęcia jest traktowane w taki sposób, na jaki zasługuje każdy kochający i kochany członek rodziny, z godnością i szacunkiem.
Witamy w krematorium Esthima, krematorium dla zwierząt towarzyszących w Rudzie Śląskiej. W tym krematorium kremujemy zwierzęta różnych gatunków: psy, koty, gryzonie, małe ptaszki, również zwierzęta egzotyczne. Wiemy, że dzisiaj miejsce, jakie zwierzęta zajmują w naszej rodzinie, jest zupełnie inne. Jesteśmy bliżej tych zwierząt, jest, są one dla nas członkami rodziny, dlatego w momencie, kiedy zbliża się ten moment, kiedy będziemy potrzebowali skorzystać z usług takiego miejsca, warto zorientować się, gdzie wokół nas jest najbliższe krematorium dla zwierząt.
Żadne zwierzę ani żaden opiekun nie są tutaj anonimowi. Nasz personel, który jest świetnie przeszkolony, przeprowadzi Państwa przez cały ten proces, będzie Was wspierał przed. Mamy również grupy wsparcia po kremacji i nikt nie zostanie sam.
W Esthima jest dla nas bardzo ważne, abyście czuli Państwo naszą opiekę, żebyście czuli, że wszystkie emocje, które są związane z pochówkiem waszego zwierzęcia, z jego śmiercią, ze stratą, są przez nas szanowane, że żałoba, którą przeżywacie, jest dla nas równie ważna. Przygotowaliśmy specjalną usługę, ceremonię pożegnania połączoną z kremacją indywidualną. To przestrzeń, w której możecie po raz ostatni zobaczyć swojego ukochanego pupila, pożegnać go, powiedzieć do niego ostatnie słowa, przytulić, napisać do niego list, który może zostać z nim skremowany. Nasz pracownik zabierze Państwa do pomieszczenia, w którym będziecie mogli zobaczyć początek kremacji pupila oraz zaczekać na jej zakończenie i odebrać prochy ukochanego zwierzęcia. Ostatnia opcja to pochówek zwierzaka na cmentarzu dla zwierząt. Można tam pochować zwierzę w tradycyjnym grobie lub zakopać urnę z prochami. Tak jak w przypadku ludzi, zwierzę dostaje swoją kwaterę, gdzie można postawić pomnik, upamiętniającą tablicę, zasadzić rośliny. Odwiedzając tam naszego zwierzaka, czujemy, że nie jesteśmy sami w swojej żałobie. Ludzie przyjeżdżają, palą znicze, składają kwiaty, zostawiają charakterystyczne dla zwierzęcych cmentarzy kręcące się kolorowe wiatraczki. Można wymienić się wspomnieniami z ludźmi, którzy czują tak jak my. To przynosi ulgę. Szczególnie tłumnie jest w pierwszą niedzielę października, kiedy obchodzimy zwierzęce zaduszki. Cmentarzy powstaje coraz więcej. W Polsce jest już ich kilkanaście, rozsianych po całym kraju. Życie jest nieprzewidywalne. Także moment, w którym nadejdzie śmierć. Może zdarzyć się tak, że twój zwierzak umrze w domu. Jeśli wcześniej się do tego przygotujemy i będziemy wiedzieli, co robić, to pozwoli nam na spokojne spędzenie z nim ostatnich chwil. To moment na podziękowanie mu za wspólne życie i czułe pożegnanie. O tym, jak zaopiekować się ciałem zwierzęcia w oczekiwaniu na pochówek, rozmawiamy z lekarzem weterynarii.
Po śmierci zwierzęcia w domu, gdy opadną już wszystkie emocje, powinniśmy przygotować ciało do odpowiedniego pochówku. Wszystkie czynności, które będziemy wykonywali, musimy robić w rękawiczkach jednorazowego użytku, ze względu na to, że możemy mieć do czynienia z, ma- z materiałem zakaźnym. Pierwsze rzeczy, które robimy, to czyścimy okolice pyska i odbytu z wydzielin, które mogą się pojawić w momencie y, śmierci zwierzęcia.
Możemy też schować język, jeżeli wypadł, i zamknąć oczy. Musimy pamiętać też o tym, że ciało martwego zwierzaka dosyć szybko może zacząć nieprzyjemnie pachnieć. W zależności od tego, kiedy mamy umówiony transport, musimy je przechowywać w chłodnym miejscu, najlepiej w plastikowych workach, tak żeby nie miały kontaktu ze środowiskiem zewnętrznym.
Po zabezpieczeniu ciała zwierzęcia można położyć przy jego boku kwiaty czy ulubione smakołyki i zabawki, zapalić świeczki. To ostatnie chwile zwierzęcia z najbliższymi z pewnością zostaną przez Was zapamiętane i są ważnym rytuałem w procesie pożegnania i późniejszej żałoby. Po pożegnaniu trzeba skontaktować się z krematorium, cmentarzem dla zwierząt albo ośrodkiem prowadzącym w gminie utylizację zwierzęcych zwłok. Moment pożegnania to uwieńczenie naszej relacji ze zwierzęcym towarzyszem. To bardzo ważna chwila, w której oddajemy ukochanemu zwierzęciu hołd i szacunek, dziękując mu za wspólne życie, za jego miłość i oddanie. Świadome przygotowanie się do tego momentu to nie wyraz braku miłości, tylko odpowiedzialności i troski, bo przecież miłość nie kończy się w dniu śmierci. Pamiętajmy, że śmierć to część cyklu życia. Przeżycie tej chwili przytomnie i z czułością pozwoli nam zachować piękne wspomnienia i pomoże przejść przez czas żałoby. Istnieją bezpieczne przestrzenie rozmowy o pożegnaniu ze zwierzętami, o naszej miłości do nich oraz o przeżywanej żałobie. Warto szukać informacji na ten temat w publikacjach przygotowanych przez adopciaki kropka p l czy Akademię Esthima. O tych wszystkich miejscach opowiemy więcej w następnym odcinku. Wszystkie cytowane w tym filmie linki znajdziecie w opisie. Jeśli ten materiał Ci pomógł, podziel się nim z kimś, kto może go potrzebować. W następnym odcinku będziemy rozmawiać o tym, jak radzić sobie z emocjami w obliczu śmierci zwierzęcia, jak pomóc sobie, ale też dzieciom i innym zwierzętom w domu, które również odczuwają stratę towarzysza, oraz gdzie szukać wsparcia żałobie po zwierzęciu, która nadal zbyt często spotyka się z niezrozumieniem.